Cześć, dzisiaj będę kupował sześć paki.
Witaj, mam dla ciebie kilka zamówień. Przygotuj je proszę, a ja sprawdzę, czy goście są zadowoleni.
Okej, to teraz będę robił zamówienia. Jakie zamówienia? Twoje zamówienia? Co ja zrobiłam? Patrzcie. Co ja zrobiłam? Mogę takie na zamówienia.
Ja zamawiałem coś innego.
Nie, zepsułem grę. Przepraszam, ale znajdę jakąś inną grę.
Hej, pomóż sprzedawcy, aby to zrobić.
O, cześć!
Klikaj na odpowiednie tabliczki.
No, wcześniej widzisz, że panie, że porwiesz co?
Por.
To warzywa i owoce. Nie umiem czytać, więc będę tak robił.
Por,
Dopóki to się wszystko nie zrobi.
czosnek, marchewki, por, pomidory, sałata.
Dziękuję ci za rozładowanie towaru. Dzięki tobie będę miał dużo mniej pracy.
Widzicie? Widzicie? To już koniec odcinka. Nie, no to musimy jakąś inną grę grać. Wiem. Wszystkie po kolei będziemy grać.
Ojej, mam jeszcze tyle pakowania. Może utnę sobie małą drzemkę?
Czy będziemy zbierać? A, wiem. Ten jak jeszcze jakiś kolor, to trzeba tam spakować. A, swędzi mnie. A, jak mnie swędzi.
Dobrze jest czasem się zdrzemnąć. Dzięki.
Wiecie co?
Ojej, mam jeszcze tyle pakowania.
To już.